Siemaneczko kochani, z tej strony Sonika i witam was serdecznie ponownie na moim kanale. Tym razem będziemy uciekać sobie z domu strasznej, nawiedzonej lalki. I a propos, dziękuję wam serdecznie za wbicie pięćdziesięciu tysięcy subskrypcji, jakby... Dziękuję wam, dziękuję, jesteście wspaniali. Słuchajcie, nagry nagrywamy, no nagrywamy sobie, nagrywamy, naciskamy sobie playa. I... Dobra, nie chcę pierwszej osoby, to na pewno. Czemu tutaj mam jakieś żygi? Tutaj, nie wiem, jakaś bomba nuklearna. Easy czy hard? Dobra, ee, to nie będzie dobra decyzja, słuchajcie, lecimy na hard. Co się dzieje? <gasps> Ej, jaka historyjka, jaka animacja. Ej, super to wygląda. Jak totalnie inne granie Roblox, ale fajne. <gasps> Ale fajne. Każda gra by się mogła tak zaczynać. Tę klawiaturę, gigantyczną klawiaturę. Gigantyczną. Wzięliśmy sobie harda z lalką, która będzie po nas skakała. Nie wiem, czy to dobrze, czy nie. Tutaj musimy wejść w tą dziurkę. O, dobra, mamy checkpoincika, strzałeczki. Mamy wejść do domku. <gasps> Czemu ty uciekasz stamtąd? Czemu ty stamtąd uciekasz? Dzień dobry. Jaki ładny stolik, kwiatuszek. O, mamy łóżeczko, toaletka, biurko. Jest wanna. I to z wodą! W Robloxie jest wanna z wodą. Jakby, ale szok, nie? A czemu ty wyszedłeś, skoro tu jest ten, strzałka? Nie wiedziałeś, gdzie iść? Ej, kolego? Coś ci się stało, chyba zamoliłeś trochę. Dobra, no to idziemy tutaj. To jest jakaś dziura. To jest jakaś dziura. O, cześć. Noga i ręka. I musimy sobie przeskoczyć, tak? No, dobra. Na razie hard to to nie jest. O, chyba znowu mamy checkpointa albo badge'a jakiegoś. I znowu jest dziura. This way to Darling's dollhouse. Okej. Gdzie jesteś, darling? Checkpoint. Czego muszę naciskać, bo mam taki dźwięk, jakby już się naliczało. Znowu mi się kichać chce, ja nie mogę. Poczekajcie. Czemu ja zawsze jak zaczynam nagrywać, to w nosie mnie świerzbi i chce mi się kichać? O co chodzi? W ogóle ile tu jest rzeczy? Tu są wszędzie ciastka, jakieś ciasta, pączki porozwalane. Tu jest sos do spaghetti. Dobra, idziemy po widelcu. Po ciasteczkach. Strasznie, strasznie dużo tu jest rzeczy. Strasznie dużo, a ja strasznie powoli idę sobie, bo ja jest... Gdzie? Jezu, co to jest? <gasps> Czy to jest taki... Takie jabłko w karmelu? O, jest znowu bacz. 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 Jest yy, checkpoint, którego nie nacisnęłam. I co, gdzie mam iść? Tam na dół? Na dół mam po prostu sobie zeskoczyć? Okej. Okay. E, mamy iść jakoś w tamtym kierunku, ale...
Ale w jaki sposób? Po klockach? Jezu, ile tu jest rzeczy naćpane. Boże. Ja nie wiem, czy ja dobrze biegnę, poczekajcie. Dobra, chyba biegnę dobrze. Cześć koleżanko, będziesz moim partner in crime? Chodź. Chodź, chodź, chodź. Zrobimy razem. Chodź. Chodź. Kto przejdzie ze mną obby? Bo ja nie chcę być sama, a to jest obby, więc to będzie pewnie boss na końcu. Ale brzydki clown. Ale brzydki. Tutaj? Dobra, mamy znowu checkpointa. Czemu on wyskakuje znikąd? I gdzie ja teraz iść? Na dół? Że na dół tam? I w jaki sposób? Opa! O nie, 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 nie! O dobra. Taki twardy ten pączek. Czerstwy pączek. No, a to jest kolejny checkpoint. Nie mam pojęcia, jak mam lecieć. Dobra, tu są lizaki jabłkowe, przez które też nie mam pojęcia. Poczekajcie, się oddalę. <gasps> Bułeczki cynamonowe! Moim skromnym zdaniem robię najlepsze bułeczki cynamonowe, a robię je tylko i wyłącznie na Boże Narodzenie, bo yy, tak to by nie miały sensu. Znaczy miałyby, ale to by nie był ten sam smak wtedy już na święta, jakby się całym rokiem je jadło, prawda? Ale tak, robię je bardzo dobre. Jak chcecie, to możecie wpaść, to wam upiekę. W ogóle nie rozumiem ludzi, którzy nie lubią cynamonu. Jakby... Czemu wy jesteście takimi psychopatami? Jak można nie lubić cynamonu? Opa! Nie wiem, czy ja je mogę dotykać? Ale raczej nie. A tu mam po tym skakać? Czy to jest lukier? Nie, dobra, to jest spokojnie, to jest spoko ścieżka. <gasps> Tu są trufelki truskawko. Chyba się znowu za żabkę w ogóle przebiorę, nie? Tak sobie myślę. Cześć. O, jest ba... bacz. Bacz, czemu ja mówię bacz? Checkpoint. Cześć. Cześć. Cześć! Spoko, nie goń mnie. To jest wszystko to samo. Jezu, ja za dziecka tak chciałam taki piękny domek dla lalek. Moja kuzynka miała taki cudowny. I zawsze jak do niej przyjeżdżałam, to się bawiłyśmy tym domkiem, bo on był taki piękny. A ja zawsze zazdrościłam, bo nie miałam niestety. Znajdź trzy guziki, żeby otworzyć drzwi. Dobra. Znajdź trzy guziki. Czy ja tu mogę wejść? Nie. Nie mogę. Dobra, to jest guzik. <gasps> O, o! O, o! O, o, czy ona nas będzie goniła? To mi się nie podoba. O nie. <gasps> O! O! Sedy z truskawką. Ale fajnie. Tam sobie poszła, dobra. Cicho. Poszła tam. Ale skupienie. A co się stanie, jak ona mnie dorwie? Znaczy nie chcę, żeby mnie dorwała. Tu jest jakiś guzik. Dobra, trzy guziki, tylko wiecie, że ja mam problem z orientacją w terenie. Za każdym odcinkiem to powtarzam, więc może być problem ze znalezieniem tych drzwi końcowych. Yy. Ojej.
Ojej, idę do safe zona, idę do safe zona. Dobra, dobra, dobra. O nie, gdzie ona jest? O nie, gdzie ona jest? Gdzie, gdzie ona jest? Ona jest gdzieś tam, ona jest gdzieś tam, ona jest za mną, ona, Boże, ona mnie dorwie, ojej, ona mnie dorwie, ja się boję, ona jest za mną, ja się boję. O! Dzień dobry. Teraz muszę tam jakoś wrócić. O nie, no dzięki, że mnie na nią nasyłasz. Dzięki, spoko, ziom jesteś. O, dobra, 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 idziemy tam, idziemy tam, idziemy tam. Idziemy tam. O Boże, idziemy tam. O Boże, idziemy. Tak, musimy iść zdecydowanie. Musimy iść zdecydowanie. Haha, i co teraz? Ty, głupia lalko. O, ona tu może we... Ona tu może wejść. Jakie obrazy. O, ona tu może wejść, o Jezu. Może ona nie zeskoczy za mną, prawda? Ona nie zeskoczy za mną. Co to jest? No na pewno nie. Tutaj będzie skip. Po ile jest skip? dwadzieścia pięć. Dobra. Dobra. Jezu, ja nie widzę. O nie! Nie, poczekajcie, ja tego nie ogarnę, jak ja mam tam wskoczyć. Aha. Dobra, kurde, czy na pierwszej osobie będzie łatwiej? Na pewno nie. Yy... Na której mam wskakiwać? Mi się w oczach dwoi, troi. E, e, dobra, dobra, jestem. Jestem. E, dobra, chyba jestem. Biorę skip. Nie, dobra, jeszcze raz. <laughs> Jeszcze raz spróbuję, ale e, zachciało się harda i teraz masz. No nie! Sorry. dziesięć minut karuzelę przechodzić to jest za dużo. Zdecydowanie za dużo. Dobra, o Jezu. Następny raz jak będę chciała wziąć ym, harda, to wiecie, nie? Hopa, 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 o! Aha. O Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu, szybko, szybko, na czuja. Dobra. Gdzie ty jesteś? Tu gdzieś? Tu gdzieś? Tu gdzieś? Dobra, szybko, szybko, szybko. Aha, no i odpoczął. Ja nie mogę. A, la, la, la. <gasps> Jezus Maria. I w jaki sposób ja mam to niby to zrobić? Hopa, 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 dobra, dobra, hopa. Nie spadnij, nie spadnij, nie spadnij. O Jezus Maria. Dobra, dobra. Ale tej karuzeli nie dałam rady, nie ma opcji. I co? Hopa, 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 dawaj przed siebie po prostu. Przed siebie po prostu dawaj. Gdzie jest ten? A tam są dalej, dobra. Dobra, tam są dalej te księżyce przecinające, przecinaczki księżyco.
Aha. <gasps> Okej. Okej. Jakby ok. One były za mną, ten, ten księżyc, a przeciął mnie na prosto, ale spoko. <gasps> On lata w dwie różne strony, on lata po skosie. On lata po skosie, ten księżyc. O Boże. No to gratulacje. Idź, wymyśliłaś sobie harda, to teraz masz harda. Można speeda mieć? Można mieć speeda? Można mieć speeda? Można mieć speeda. Jakoś tam, prawda, Jezus Maria, ale się zestresowałam. Czyli po prostu było trzeba lecieć przed siebie. Znowu mamy jakiś jacuzzi, checkpoint, obrazki. Jaki ładny obrazek. Dobra, i tutaj mamy to samo, tylko że z księżycami sobie skaczemy. Oki. A! Tylko Sonika tak potrafi. Hopa. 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 Dobra. O Boże. I tutaj co niby? <gasps> Na pewno nie tak, tak nie róbcie. No tak też nie. Czemu ja nie mogę skoczyć? Jakby... Czemu spacja mi nie działa? No spacja! O, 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 o! Dobra, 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 dobra. O Jezu, i co teraz? I co teraz? I co teraz? Nie tak. O jeny, nie, nie od początku, o Boże, nie. O, dobra. Dobra, słuchajcie. Słuchajcie, to było straszne. O Boże, to było straszne. I teraz co? Po klawiaturce i... O nie. O! No tak to nie. No tak to nie. Czekajcie, jak ja mam to rozkminić? W jaki sposób ja mam to zrobić? E, nie, dobra, nie wiem. E, jeny nie wiem. Jeny nie wiem. Jak ja mam to zrobić? No ej! O! Jest checkpoint, dobra. Jest czekoladowy klocek, jest filiżanka. Nic nie widzę! Dobra, tutaj drzwi. Kanapa. O jeny. O jeny, dobra, jestem. Jestem. I co teraz? Wow, znowu mamy animację. Czy teraz już będzie boss? <gasps> Tak, teraz już będzie boss, ale animacje fajne! O nie, ona ma jakieś te ciuksy! Ona ma jakieś ciuksy! O nie! Jakieś babeczki ma! A, ciastka na mnie zrzuca! Ile ja mam życia? O nie! O nie! O nie, przecież sobie nie dam rady. Będzie revive. O nie, te żelki są paskudne. Te żelki są... O nie, ja już nie żyję. Ja nie żyję. Ja nie żyję, ja nie żyję, ja nie żyję.
Dobra, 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 dawaj. O nie, ciastko na mnie zrzuca! Dawaj, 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 strzelaj z nią! O nie! I co, ale ona będzie miała znowu pół życia, czy... O nie, ma całe, o nie. No, to będzie ciekawe. Może do tego czasu ktoś do mnie dojdzie i mi pomoże. Chociaż nie, my raczej mamy, nie no, mamy tego samego bossa, czy innego? Ha! Dobra, ja już nie mam pół życia, no ale spoko. Ale spoko. A, na, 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 na. Dobra, nie właź w nią, no nie, już nie żyjesz. A, dobra, uciekaj, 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 uciekaj. Gdzie mam się chować przed tymi ciuksami? Dobra, tu są inne cukierki, które mnie naparzają. Dawaj, uciekaj, nie mam końcówkę życia, już nie zdołam, nie zdołam jej zabić, nie zdołam. Schowaj się tutaj. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj. No nie, zabiła mnie. Znowu już byłam blisko. Ale idę. Bohater od siedmiu boleści. A nie. W jaki sposób ją pokonać? Ja jej nie pokonam przecież w życiu. Ja muszę tu z kimś być. Ale creepiowa jest ta lalka. Poczekajcie, że z pierwszej osoby. Dobra, uciekam. La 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 la. O nie, ciastko na mnie zrzuciła. No, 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 no. O nie, ciastko na mnie zrzuciła. O nie, cukierki, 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 cukierki. Cukierki, cukierki. Cukierki, cukierki. O nie, no. No jak ją pokonać w pojedynkę? O nie. Ja nie wiem, jak unikać tych cukierków. Ja po prostu muszę biec przed siebie chyba jakoś. Nie, jeszcze nie cisza. Dobra, jeszcze nie cisza. Bo ona chyba musi być cicho, żebym mogła w nią strzelać. Albo nie. Aha. No jestem coraz bliżej, ale no nie mogę, no. Nie wiem, ile razy mam próbować to przejść? Słuchajcie, ja się obawiam, że to nie wyjdzie. Bo niby szy- życie jej szybko spada, ale mi też bardzo szybko życie spada, więc no. Kurde, te żelki amerykańskie spadają z nieba. Moja babcia mieszkała długo w Stanach, to wiem, że to są takie żelki niedobre ze Stanów. Dobra, ona czymś teraz rzuca. Dawaj! Strzelaj w nią! Strzelaj! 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 O! A czemu mnie złapała? No cię pokonam, to i tak i tak mnie złapała? Piątkę mi chcesz przybić? O Jezu, co ty robisz? Nie dotykaj mnie. Nie dotykaj mnie. Tą łapą straszną. Aha. Aha, <laughs> spoko. Żyrandol na nią spadł. Okej. Okej. Jezu, to jest uśmieszek.
Co to za dźwięk? Taniec kurczaka jakiś. Taniec kurczaka. Tam mam iść? Czy ja stamtąd przyszłam? Czy ja mam tu iść? Bo to jest znowu jakiś skip. Czy ja mam iść tutaj? O, tutaj jaki fajny pokój, jaki domek. Czyli co, to jest koniec chyba, tak? Ale fajne zabawki. Tak, back to start. O, zobaczcie, to ja. Już bez tańca kurczaka. Dobra, kochani, słuchajcie, udało nam się... Udało nam się, tylko jednego skipa zrobiłam na tej dziwnej takiej karuzeli, bo nie było opcji, ale mam fajne skarpetki. Różowo-niebieski. Słuchajcie, dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Zostawicie swoje subskrypcje, łapeczki w górę, komentarze, link do gry jak zawsze zostawiam wam w opisie. I co, do zobaczenia następnym razem. To pa pa!